Cześć, witajcie na kolejnym odcinku i na wstępie chciałam wszystkim widzom życzyć zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w gronie rodzinnym, smacznego jajka i mokrego dyngusa. I oczywiście tutaj mam przesyłeczkę i do tego dołączyłam zdrapki za 50 zł. Mam mega linię, mam Króla Kesza, Wielkie Granie, Green Money i Lucky Kończynka. A przesyłeczka jest od Michała. Tu widzę, że ktoś się chyba dobierał do tego. <clears throat> Chyba Michał potwierdzi, że była tylko karteczka, także karteczka od Michała, wesołego Alleluja. Najserdeczniejsze życzenia zdrowych i radosnych, spokojnych świąt, Wielkiej Nocy, smacznego jajka, mokrego dyngusa, a także odpoczynku w rodzinnym gronie życzy Michał z kanału Make-up Makeupowski. Bardzo Ci, Michał, dziękuję. I ja tutaj sobie jeszcze może na chwilkę zatrzymam. Ok, już jestem, musiałam sobie podłączyć, bo mi coś tutaj zaczęło mrugać, nie wiem, czy bateria, czy nie. No dobra, zaczynamy od Lucky, tutaj z numerem 27 i szukamy Biedronki. Jest żółw, wiśnie, aparat, jest motyl, winogrono, cytryna, słońce, kapelusz, zegar i klucz. Nie było ani baranka, ani motylka. Co na to Green Money z numerem 17. I tu mamy tak 23, 31, 2 oraz 36. Takie liczby, a ja mam 3, 9, 33, 24, 4, 22, 34, 26, 13 nie ma, 29 nie ma. Tutaj też nie, 12 nie i 17 nie. No dobra, maluszki przegrane. Ok. Wielkie granie z numerem 11. 34, 49, 27, 56 i 52. A ja mam 57, 53, 17, 44, 24, 36 nie ma, 42, 54, 59, 29. Tutaj nic.
No tej nie ma, 22, 12 nie ma, 46, ale jest 27, tutaj wpadnie wygrana, 48 i 18. Po 27 mam 50 zł. Odsłoniło mi się już tutaj G, zanim odkryłam kwotę, także już wiedziałam, co tu będzie, ponieważ na premierze też miałam taką kwotę. A mam jeszcze naszykowany dla Was jeden odcinek. I w sumie miał być teraz, no ale tu jeszcze przesyłka do mnie właśnie dotarła, także przesunęłam sobie. O, i też z numerem 11 mam króla cash. 28, 44, 21, 43 i 46. No, a mam 52, 53, 32, nie ma, 45, 24, 12, 16, 23, 47, 19. Nie mam trzydziestek, nie mam pięćdziesiątek, trzynastki też nie, 35, jest 11, 55, 18 i 48 na koniec, ale no nie tym razem, król cash nic nie przynosi. I jeszcze mam megalinię z numerem 2. No to sprawdzamy sobie. Ananas, cytryna na początek. Jakby coś, to i tak już cały wkład odzyskany, także ananas, cytryna. No i nie widzę więcej. Serce, popcorn. Są dwa popcorny. Tutaj jest kolejny. Tutaj popcorn, popcorn. I tutaj. Dalej zegar, diament. Tu nie ma. Jest zegar. No i tu już nie widzę. Dobra. Kolejne to rower i liść. Są tutaj, tu. Liść i kolejny. Jest też rower. I to tyle. Następne to winogrono i pióro. Winogrono, winogrono. Tutaj też.
Tutaj. Ok. Kości i szminka. Szminka jest kolejna. Tutaj. Teraz piłka i naszyjnik. Tutaj jest piłka, naszyjnik jest tutaj. Tu jeszcze była szminka. Teraz słońce, flaming. Flaming, flaming. <clears throat> Tutaj jest słońce, flaming, kolejny i słońce. Kłódka, podkowa. Tu jest podkowa. Tutaj się wrócę, bo było winogrono. Jest kłódka, kłódka tutaj. <clears throat> Tu jest kłódka. I tu. I następne dwa to foto i sakwa. Sakwa, sakwa, sakwa i tu jeszcze. Klapki i prezent. To są kolejne tutaj. Dwa symbole. Klapki, prezent, klapki. Jest prezent. Klapki, klapki i tu są klapki. Kokos i dzwon. No nie zapowiada się tutaj chyba nic. Dzwon, kokos. Kolejne dwa to wiśnie i biedronka. Wiśnie, tu biedronka, wiśnie. Są też tutaj, tu, tu, biedronka i tyle. Moneta i lody. Monetę kojarzę, ale lodów to chyba nie. Moneta jest. A są lody też są i tu jest jeszcze moneta. A w bonusie mam perłę. Ok. Także tutaj ta przegrane. <clears throat> Te też są zdrapkami przegranymi. Jedynie co to wielkie granie tutaj super się spisało, oddając cały wkład na ten odcinek, całe 50 zł. I karteczkę dołączam od Michała. Także bardzo Wam wszystkim dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!